Firma Airwheel zaproponowała nam już dwa rowery. Jeden klasyczny, miejski, drugi troszkę mniejszy, składany. Dzisiaj mam dla Was od tej firmy hulajnogę. Nasz dzisiejszy produkt to hulajnoga Z5 Strong od firmy Airwheel. Urządzenie oprócz imponujących jak na taki sprzęt osiągów wyróżnia się również szybkim składaniem kierownicy i oryginalnym designem. Dzięki akumulatorowi, który został zamieszczony w tym produkcie, możemy przejechać aż 20 km, a maksymalna prędkość, którą umożliwia osiągnąć silnik 250W, to aż 25 km na godzinę. Hulajnoga została wyposażona w 8-calowe koła oraz amortyzatory sprężynowe. Na kierownicy znajdują się wskaźnik naładowania baterii, hamulec ręczny, manetka gazu oraz lampa. Firma Airwheel proponuje hulajnogę Z5 Strong w dwóch kolorach, czarnym i białym. Cześć, jestem Patryk i skupimy się dzisiaj na hulajnodze od firmy Airwheel Z5 Strong. Miałem okazję troszkę pojeździć na tej hulajnodze, troszkę z niej skorzystać, chociaż w ostatnich dniach pogoda zdecydowanie nie jest najlepsza do tego typu atrakcji. Jednak muszę przyznać, że ma kilka bardzo ciekawych rzeczy, które sprawiają, że można się na nią zdecydować. A może właśnie to Ty wybierzesz ten produkt, a ja jestem tutaj po to, żeby poinformować Cię, co ciekawego w niej się znajduje. Zacznijmy od tego, że jest składana. Dokładniej trzy elementy, a więc pionowa część jest składana w dół, mamy składane rączki i dodatkowo mamy rozkładane tutaj skrzydełka, które powodują, że zdecydowanie więcej miejsca dostajemy na nogi. W takich klasycznych hulajnogach zazwyczaj jedna noga jest z przodu, druga troszkę za nią. Tutaj możecie stać naturalnie, stopa obok stopy i jest to zdecydowanie bardziej wygodne. Ja bym preferował taką jazdę, gdybym miał wybierać jakąś hulajnogę. Mamy tutaj dzwonek, mamy tutaj hamulec, mamy tutaj oczywiście lampę i manetkę gazu. Cała hulajnoga jest w stanie połączyć się z aplikacją, gdzie możemy nią sterować. Nie musimy tutaj jednak, tak jak w przypadku rowerów, odblokowywać naszej hulajnogi. Jeżeli się z nią łączymy, to tylko po to, żeby na przykład prowadzić tracking naszej trasy. Później za pomocą GPS-a jesteśmy w stanie sobie zobaczyć i skontrolować, ile przejechaliśmy, gdzie przejechaliśmy. Taka mapa naszej podróży zostanie zrobiona. Tak samo jesteśmy w stanie na aplikacji kontrolować maksymalną prędkość, która wynosi aż 25 km na godzinę. Mamy tutaj zarówno hamulec ręczny, jak i nożny, więc nie musicie się martwić o to, że się rozpędzicie za bardzo i nie będzie czym hamować i ostatecznie podeszwą buta będzie trzeba to zrobić. W żadnym wypadku. Jest tutaj nóżka, więc też nie trzeba rzucić tej hulajnogi na ziemię, gdy nie jesteśmy nią zainteresowani, tylko bardzo kulturalnie rozkładamy nóżkę kładziemy i wszystko znakomicie później będzie funkcjonować. Jeżeli chodzi o udźwig, jest to 110 kg, a w przypadku zasięgu producent zapewnia, że do 20 km jesteśmy w stanie na jednym pełnym naładowaniu przejechać. Myślę, że jest to bardzo ciekawa opcja. Jest to hulajnoga zdecydowanie mniejsza od niektórych propozycji innych producentów, co może mieć duży wpływ właśnie na wasz wybór, bo nie zajmuje tyle miejsca i nie jest też aż tak ciężka podczas przenoszenia. Bardzo przyjemnie się składa, nie ma obawy, że podczas przenoszenia się przełoży. To jest zdecydowanie spory plus. Jeżeli bylibyście zainteresowani kupnem tej hulajnogi, to zapraszam Was, w opisie tego odcinka znajdziecie link do strony, gdzie jest to możliwe. Ja się już z Wami żegnam i zapraszam Was też na inne odcinki, gdzie również testowaliśmy i sprawdzaliśmy hulajnogi od innych producentów, ale też od firmy Airwheels sprawdzaliśmy m.in. rowery elektryczne. Zostawcie subskrypcję, komentarz i do następnego.